Jak już wspomniałem na blogu, przez kilka dni nie będę mógł się połączyć z internetem za pośrednictwem komputera, więc dziś spróbuję nagrać i udostępnić materiał z niedzieli za pomocą telefonu. Sprawdzę przy okazji, jak wygląda sprawa z przesyłem wideo na YouTube z komórki. Poprzednie nagranie z tej serii zamknęło część wstępną, część przedstawiającą moją osobę i mogę wreszcie przejść do rzeczy i mówić to, co jest godne uszu, które słyszą, już bez zabarwień ideologicznych, religijnych, politycznych czy moralnych. Bo te cztery przed chwilą wymienione mają się nijak do rzeczywistości. A nie chcę jej, to znaczy rzeczywistości, zawężać w żadnej z ram, czy też rozwadniać jakimiś niejasnymi ogólnikami. Nie wiem, na ile mi się to uda, ale nie chcę również brzmieć jakoś tajemniczo czy enigmatycznie, ale z obserwacji, z samej obserwacji wiem, że tyle jest interpretacji, ile jest uszu i często bywa, że dwie osoby mają cztery obrazy jednej sprawy czy rzeczy. Ale tak to już jest. Nie chcę też mówić do ukształtowanej już w pewien określony sposób publiki. Wolę, by to, co mówię, raczej burzyło każdy zlepek. Burzyło i pozostawiało człowieka samotnym, bo tylko samotne serce czuje dokładnie, a umysł, a rozumie jasno tylko pojedynczy umysł. Ostatnimi czasy doświadczam w dużym nasileniu odpowiedzi życia na moją wewnętrzną postawę, na mój sposób bycia. A może nie tyle sposób, co po prostu bycie. Raz na jakiś czas udaje mi się to zaobserwować. Przejawia się to różnymi sytuacjami lub pojawieniem pewnych osób, które bardzo wpływają na moje kolejne decyzje, a życie odpowiada na mój, na nasz sposób Na to, jacy jesteśmy, że tak powiem, w duchu, bardzo wyraźnie, lecz niestety zazwyczaj źle patrzymy. A w zależności od tego, czy odpowiedź ta, odpowiedź życia jest odpowiedzią na to, co we mnie wciąż chore, czyli na przykład na postawę walki z życiem i niezgodę na to, co jest, czy też odwrotnie, gdy moja postawa rezonuje z tym, co rzeczywiste i zależnie od tego, życie stwarza odpowiednie sytuacje. Stwarza sytuacje i tym samym jak gdyby determinuje kolejną postawę, kształtuje sposób, kształtuje jakość, nie sposób, jakość bycia. I to jest moim zdaniem prawdziwa karma. Karma to nie jest związek przeszłości z przyszłością, którego doświadczamy w teraźniejszości. To może jedynie tak wygląda, ale karma to związek życia, czyli rzeczywistości z jakością naszego bycia, z intencją naszych myśli, z jasnością naszego wnętrza. I tak jak powiedziałem, ostatnimi czasy udaje mi się to zaobserwować, tę relację. I poprzez uważność dostrzegam błędy, a raczej to, co koliduje w moim wnętrzu z tym, ale fajne miejsce. To, co koliduje z tym, co niesie z sobą życie i tym samym ta obserwacja, tą świadomością prostuje. Proszę mi wybaczyć, ale teraz może zabrzmię dość patetycznie, ale prostuje drogi przeznaczenia. Gdyż to wszystko odbywa się w teraźniejszości. Karma to odpowiedź życia na naszą jakość, a nie jakiś tor przeszkód, czy egzamin, czy wzór na postępowanie. Nie musimy się dostosowywać do żadnego wzoru. Wystarczy Odpowiedzialność życiowa. A czym jest odpowiedzialność? Ja jakiś czas temu zdałem sobie sprawę, że całe życie nie rozumiałem słowa odpowiedzialność. Słowo odpowiedzialność bierze się od słowa odpowiedź. Zatem dobrą karmę determinuje nasza odpowiedzialność, czyli odpowiedź, czyli nasz stosunek wobec życia, na to, co to życie z sobą niesie, ponieważ jeżeli będziemy walczyć z życiem, którego jesteśmy częścią, to jakże może nam się pomyślnie układać? Nie może. Jeden organizm nie może mieć kilku schematów działania. Chodzi o harmonię, zestrojenie, rezonans.